Czasem myślimy sobie, dobra, co to za różnica, lęk czy strach. Różnica jest potężna, bo lęk jest czymś, co możemy w, nasz, jakby w naszej głowie w jakimś sensie nim zarządzać. Strach jest odruchowy na to realne zagrożenie, które jest fizyczne, do dotknięcia, do poczucia, do, do sięgnięcia.
Od rana wejdź w stan skupienia. Zanim pozwolisz, by dzień był pełen cudzych oczekiwań, zatrzymaj się. Znasz to uczucie, kiedy robisz coś nie dlatego, że chcesz, tylko dlatego, że ktoś na to patrzy? Żeby ktoś nie pomyślał źle, albo żeby pomyślał dobrze. Joanna Chmura przypomina coś ważnego, że opinia innych to nie kompas i że nie musisz ciągle się tłumaczyć, nie musisz wszystkim się podobać. Masz prawo iść swoją drogą. Naprawdę.
Rozróżnienie między lękiem a strachem. Lęk to jest taka emocja, którą odczuwamy na wyobrażenie pewnego zagrożenia. Czyli jak idziemy do nowej pracy i nie wiemy, jak tam będzie, to odczuwamy wtedy lęk. Jak uczymy się jeździć samochodem, to odczuwamy lęk na wszystkie sytuacje, które mogą być zagrażające albo trudne, jak ruszanie pod górkę, albo wyprzedzanie, albo e, skrzyżowanie z drogami, e, które są do siebie, wiecie, e, w tej samej hierarchii, że wtedy myślimy sobie, jak tam dojadę, albo jak będę skręcać, albo jak będę ruszać pod górkę, wtedy może pojawić się lęk. Strach jest emocją, która pojawia się na realne zagrożenie. Jeśli boimy się węży i widzimy na ścieżce górskiej węża, to znaczy, że, że pojawia się w nas wtedy strach. Ale jak widzimy patyk na tej ścieżce, a nasz umysł już sobie z tego patyka robi węża, to wtedy odczuwamy lęk, czyli, lęk, czyli wyobrażamy sobie, że to coś jest czymś zagrażającym. Natomiast realne zagrożenie wywołuje w nas strach. I tak jak powiedziałam, czasem myślimy sobie, dobra, co to za różnica, lęk czy strach. Różnica jest potężna, bo lęk jest czymś, co możemy w, nasz, jakby w naszej głowie w jakimś sensie nim zarządzać. Strach jest odruchowy na to realne zagrożenie, które jest fizyczne, do dotknięcia, do poczucia, do, do sięgnięcia. Więc nad lękiem możemy pracować, a strach po prostu będziemy się u- uczyli odczuwać, kiedy, kiedy on już tam jest.
Posłuchaj podcastu Stan Skupienia. O odwadze opowiada ze swoimi gośćmi Joanna Chmura, psycholożka, mówczyni, założycielka platformy on my way kropka p l, pełnej narzędzi wspierających w budowaniu świadomego, szczęśliwego i zdrowego życia. Weź głęboki oddech i niech to będzie Twój dobry dzień. Wejdź w stan skupienia.